Zegar na ścianie jego gabinetu, dzieło szwajcarskiego rzemiosła warte więcej niż samochód przeciętnego człowieka, tykał z bezlitosną precyzją. Każde kliknięcie sekundnika było jak uderzenie młota w gwóźdź do trumny jego imperium. Adam Nowak siedział za biurkiem z mahoniu, tak wielkim i lśniącym, że mógłby na nim wylądować mały helikopter. Za plecami miał panoramiczne okno, z którego rozciągał się widok na całe miasto, miasto, które kiedyś czuł, że należy do niego. Dziś czuł się w nim jak intruz. Była siódma rano. Za godzinę mieli przybyć prawnicy z ostatecznymi dokumentami. O ósmej miał złożyć podpis, który oficjalnie przekreśli wszystko, co obudował przez ostatnie dwadzieścia lat. Bankructwo. Słowo to smakowało jak popiół w ustach. Oglądał swoje odbicie w wypolerowanym blacie. Widział mężczyznę w idealnie skrojonym garniturze, z posrebrzanymi skroniami i oczami, w których zgasło wszelkie światło. Wyglądał na prezesa potężnej korporacji, którym był jeszcze wczoraj. Dziś był tylko fasadą, pustą skorupą czekającą na ostateczne zmiażdżenie. Przez lata myślał, że pieniądze są pancerzem. Że chronią przed wszystkim, przed samotnością, przed porażką, przed bólem. Mylił się. Jego żona odeszła lata temu, znużona jego nieobecnością i emocjonalnym chłodem. Córka, studiująca za granicą, dzwoniła rzadko, a ich rozmowy były zdawkowe i pełne niewypowiedzianych pretensji. Przyjaciele? Miał partnerów biznesowych, znajomych z pól golfowych, ludzi, którzy śmiali się z jego żartów, dopóki płacił rachunki. Teraz telefony zamilkły. Został sam w tej szklanej wieży, otoczony symbolami sukcesu, które stały się symbolami jego klęski. Wszystko posypało się tak szybko. Seria złych inwestycji, agresywna gra konkurencji, zdrada rynku. Tak to sobie tłumaczył. Tak mu to przedstawiał Marek, jego dyrektor finansowy i jedyna osoba, którą uważał za przyjaciela. Marek był przy nim do końca, przygotowując wszystkie procedury, wyrażając współczucie i zapewniając, że zrobią to z godnością. Godność. Co za ironia. Drzwi gabinetu uchyliły się bezszelestnie. Adam nawet nie podniósł wzroku. Wiedział, kto to. Codziennie o tej porze przychodziła pani Ewa, sprzątaczka. Była częścią tła, niewidzialnym elementem biurowego ekosystemu, jak szum klimatyzacji czy zapach kawy z automatu. Zawsze ta sama w skromnym, szarym uniformie, z włosami spiętymi w ciasny kok. Poruszała się cicho i sprawnie, opróżniając kosze, ścierając kurze, których on nigdy nie zauważał. Tego ranka jednak jej obecność jakoś go uwierała. Była świadkiem jego upokorzenia. Widziała go w momencie największej słabości. Zacisnął dłonie w pięści, czując falę irytacji. Chciał być sam. Chciał w samotności przełknąć tę gorzką pigułkę.
Ewa, jak zwykle, nie odezwała się słowem. Wzięła worek ze swojego wózka i podeszła do wielkiego, chromowanego kosza na śmieci obok jego biurka. Był przepełniony zmiętymi kartkami, dziesiątkami wersji przemówienia, które próbował napisać do pracowników, listów, których nigdy nie zamierzał wysłać. Gestem pełnym zmęczenia i rezygnacji, Adam zsunął z biurka ostatni stos dokumentów, które przeglądał przez całą noc. Papiery rozsypały się po grubej, wełnianej wykładzinie. Przeklął pod nosem. To był ten ostateczny, żałosny gest kapitulacji. Nawet nie chciało mu się po nie schylić. Niech zgniją. Niech znikną, tak jak wszystko inne. Ale Ewa, zamiast po prostu wrzucić je do worka, przykucnęła. Zaczęła je zbierać z cierpliwością i metodycznością, z jaką polerowała jego biurko. Układała kartki jedna na drugiej, prostując zagnięcione rogi. Adam patrzył na nią z mieszaniną złości i jakiegoś dziwnego, nieokreślonego uczucia. Patrzył na jej spracowane dłonie, na skupienie na jej twarzy. Kiedy zebrała już wszystko, położyła równy stosik na rogu biurka. Już miała się odwrócić i odejść, ale zawahała się na ułamek sekundy. Jej wzrok zatrzymał się na jednej z kartek na wierzchu stosu w załączniku do umowy z głównym wierzycielem. Zmarszczyła lekko brwi. Było w tym coś tak nietypowego, ta chwila wahania u osoby, która zawsze była jak automat, że Adam w końcu na nią spojrzał. Naprawdę spojrzał. Zobaczył kobietę w średnim wieku, o twarzy zmęczonej, ale inteligentnej. Jej oczy, choć podkrążone, miały bystry, skupiony wyraz. Przepraszam, panie prezesie, powiedziała cicho, a jej głos był zaskakująco mocny i czysty. Nie moja sprawa oczywiście, ale czy mogę na to spojrzeć jeszcze raz? Wskazała palcem na dokument. Adam wzruszył ramionami. Co za różnica? Proszę bardzo. I tak za godzinę będzie to makulatura. Podeszła bliżej i ostrożnie wzięła kartkę do ręki. Przebiegła wzrokiem po kolumnach liczb i drobnym druczku. Jej usta poruszyły się bezgłośnie, jakby coś liczyła. Adam obserwował ją z rosnącym zdumieniem. Co ta kobieta mogła rozumieć z zawiłych klauzul finansowych? Tutaj, powiedziała w końcu, a jej palec zatrzymał się na jednym z wierszy w tabeli. Ta transakcja. Przelew na rzecz spółki F L Red Solutions. Data jest sprzed trzech miesięcy. Ale ja pamiętam tę nazwę. Adam zmarszczył czoło. To jeden z podwykonawców. Co z tego? Nie, to nie podwykonawca, zaprzeczyła łagodnie, ale stanowczo. Pamiętam, bo nazwa wydała mi się dziwna, taka historyczna. Widziałam ją na dokumentach, które pan Marek wyrzucał jakieś pół roku temu. To była spółka, którą zamykał.
Mówił coś, że to stary, nieużywany wehikuł prawny. Byłam pewna, że została zlikwidowana. Coś w jej słowach, w tej pewności i nietypowym szczególe, przebiło się przez jego apatię. Zlikwidowana spółka? Dlaczego mieliby przelewać miliony do martwego podmiotu? To nie miało sensu. Jest pani pewna? Zapytał, a w jego głosie po raz pierwszy od wielu dni pojawiła się nuta czegoś innego niż rezygnacja. Tak. Wie pan, ja kiedyś studiowałam prawo. Musiałam przerwać z powodów osobistych. Ale pewne rzeczy zostają w głowie. Pamiętam, jak pan Marek śmiał się, że nikt normalny nie nazwałby tak firmy. Adam poczuł nagły przypływ adrenaliny, jakiego nie czuł od miesięcy. Wyrwał jej kartkę z ręki i wpatrzył się w nią. F L Red Solutions. Marek. Coś zaczęło mu świtać w głowie. Mętne wspomnienie rozmowy sprzed roku, kiedy Marek sugerował założenie kilku spółek celowych do optymalizacji podatkowej. Adam, zajęty większymi sprawami, machnął na to ręką. Ufał mu bezgranicznie. Zerwał się z fotela, podbiegł do komputera. Palce, które jeszcze przed chwilą były bezwładne, teraz tańczyły po klawiaturze. Wpisał nazwę spółki w rejestrze handlowym. Status aktywna. Właściciel, jednoosobowy zarząd. Kliknął, żeby zobaczyć dane. Serce zabiło mu mocniej. Na ekranie wyświetliło się nazwisko. Nie Marka. Kogoś zupełnie obcego. Ale adres rejestracyjny był adresem prywatnego domu szwagra Marka. Zimny dreszcz przebiegł mu po plecach. To nie była pomyłka. To nie był przypadek. Proszę, rzucił w stronę Ewy, nie odrywając wzroku od ekranu. Niech pani zostanie. Potrzebuję pani pomocy. Spojrzała na niego z wahaniem. Ale ja muszę kończyć. Mam drugą pracę, a potem muszę odebrać córkę. Dopiero wtedy zauważył głębokie zmęczenie w jej postawie. Zmęczenie, które nie brało się tylko z pracy. Zapłacę pani za cały dzień. Podwójnie. Proszę, w jego głosie była desperacja. Kiwnęła głową. Coś w jego odmienionym zachowaniu, w tej nagłej energii, udzieliło się także jej. Zegar tykał. Zostało im mniej niż godzina. Adam rzucił się w wir pracy. Dzwonił do swojego osobistego informatyka, budząc go i żądając natychmiastowego dostępu do zarchiwizowanych serwerów. Ewa stała przy nim, a on, ku własnemu zdziwieniu, zaczął jej tłumaczyć, czego szuka. Mówił o przepływach pieniężnych, o spółkach słupach, o mechanizmach, które Marek mógł wykorzystać.
A ona słuchała i, co było najbardziej zdumiewające, rozumiała. Zadawała trafne pytania, wskazywała na potencjalne luki w dokumentach, które on w pośpiechu przeglądał. Jeśli ta spółka miała być przykrywką, powiedziała w pewnym momencie, to musiały być też inne. Nigdy nie tworzy się tylko jednej. Szukajcie podobnych nazw, podobnych schematów własnościowych. Miała rację. Była genialna. Adam, pod jej kierunkiem, zaczął kopać głębiej. I to, co znaleźli, mroziło krew w żyłach. Odkryli całą sieć firm krzaków, zarejestrowanych na dalekich krewnych i znajomych Marka. Przez ostatnie dwa lata, systematycznie, małymi i większymi przelewami, wyprowadzano z jego firmy kapitał. Inwestycje, które przyniosły straty, były celowo sabotowane. Kontrakty, które stracił na rzecz konkurencji, były podkopywane od środka przez fałszywe raporty i przecieki. To nie był upadek. To była egzekucja. A Marek, jego przyjaciel, był katem. W miarę jak odkrywali kolejne elementy układanki, Adam czuł, jak gniew zastępuje rozpacz. Gniew dawał siłę. Oczyszczał umysł. Patrzył na Ewę z rosnącym podziwem. Ta cicha, skromna kobieta, którą przez lata ignorował, okazała się mieć umysł ostry jak brzytwa i niezachwiany kompas moralny. Dlaczego pani to robi? Zapytał w przerwie między jednym a drugim telefonem. Mogła pani to zignorować. Spojrzała na niego, a w jej oczach pojawił się cień smutku. Bo nienawidzę niesprawiedliwości. I wiem, co to znaczy, kiedy wszystko się wali. Moja córka, Zosia, jest chora. Ma wadę serca. Potrzebuje operacji, na którą mnie nie stać. Każdego dnia walczę o to, żeby dać jej szansę. Nie mogłabym spać, wiedząc, że ktoś w tak okrutny sposób odbiera panu wszystko, na co pan pracował. Jej słowa uderzyły go mocniej niż widok nazwiska szwagra Marka w rejestrze. On rozpaczał nad utratą pieniędzy i statusu. Ona walczyła o życie swojego dziecka. Poczuł falę wstydu. Cała jego tragedia wydała mu się nagle mała i egoistyczna w porównaniu z jej cichym, codziennym heroizmem. Ile kosztuje ta operacja? Zapytał cicho. Podała kwotę. Była astronomiczna dla niej, ale dla niego, jeszcze wczoraj, byłaby to równowartość nowego zegarka. Jeśli uda nam się to odkręcić, powiedział, patrząc jej prosto w oczy. Jeśli odzyskam firmę, pani córka będzie miała tę operację. Daję panu słowo. W jej oczach zalśniły łzy, ale szybko je otarła. Musimy się spieszyć, panie prezesie.
Zostało piętnaście minut. Słowo prezes zabrzmiało teraz inaczej. Już nie jak tytuł zmarłego, ale jak wezwanie do walki. Punktualnie o siódmej pięćdziesiąt pięć do gabinetu wszedł Marek w towarzystwie dwóch prawników w nienagannych garniturach. Marek miał na twarzy wyraz troski i współczucia, tak doskonale wyćwiczony, że Adam poczuł mdłości. Adam, przyjacielu. Jesteś gotów? Zróbmy to szybko i bezboleśnie, powiedział, kładąc na biurku grubą teczkę z dokumentami. Adam spojrzał na niego, potem na Ewę, która stała cicho w rogu pokoju, niewidzialna dla przybyłych. Wziął głęboki oddech. Nie, Marku. Niczego nie podpiszę, odparł spokojnie. Marek zamrugał, zaskoczony. Adam, nie wygłupiaj się. To koniec. Pogódź się z tym. Im szybciej to zrobimy, tym lepiej dla wszystkich. Lepiej dla ciebie, masz na myśli? Adam uśmiechnął się chłodno. Obrócił monitor komputera w stronę Marka. Na ekranie widniał schemat przepływów finansowych, misternie utkany przez ostatnią godzinę, prowadzący prosto do spółek krzaków. F L Red Solutions. Dzwoni ci to coś, Marku? A może Vercingetorix Holdings? Albo Budica Capital? Masz rozmach, trzeba przyznać. Cała plejada starożytnych wojowników walczących o twoją kieszeń. Twarz Marka zbladła. Jego maska współczucia pękła, odsłaniając panikę. Spojrzał na prawników, potem z powrotem na Adama. Nie wiem, o czym mówisz. To jakieś bzdury. Jesteś pod presją, gadasz od rzeczy. Naprawdę? Adam wstał. Czuł się wyższy, silniejszy niż kiedykolwiek. W takim razie nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli zadzwonimy na policję i do prokuratury? Myślę, że bardzo ich zainteresuje, jak miliony złotych z upadającej firmy lądowały na kontach spółek należących do twojej rodziny i znajomych. A wiesz, co jest najciekawsze? Ta pani, wskazał na Ewę, która sprząta ten bałagan, który po sobie zostawiasz, ma więcej przyzwoitości i inteligencji w małym palcu niż ty w całym swoim zakłamanym życiu. To ona to zauważyła. Kobieta, której nawet nie zauważałeś, właśnie uratowała tę firmę. A ty, ty pójdziesz do więzienia. Marek rzucił się do biurka, jakby chciał zamknąć laptopa, zniszczyć dowody. Ale było już za późno. Adam był gotowy. Chwycił go za ramię z siłą, o którą sam siebie nie podejrzewał. Prawnicy stali jak wryci, nie wiedząc, co robić.
Wynoście się, warknął Adam. Wszyscy. I przekażcie swoim mocodawcom, że gra się skończyła. Wypchnął ich za drzwi i zatrzasnął je z hukiem. W gabinecie zapadła cisza, przerywana tylko tykaniem zegara. Była ósma pięć. Czas bankructwa minął. Zaczynał się nowy czas. Adam osunął się na fotel, czując, jak adrenalina odpływa, zostawiając po sobie drżące zmęczenie, ale i ogromną ulgę. Spojrzał na Ewę. Stała w tym samym miejscu, z dłońmi splecionymi przed sobą. W jej oczach malował się szok, strach, ale i iskierka nadziei. Dziękuję, powiedział cicho. Te dwa słowa wydawały się żałośnie nieadekwatne. Uratowała mu wszystko. Nie tylko firmę. Uratowała go przed nim samym, przed a i rezygnacją. Dała mu cel. Co teraz będzie? Zapytała drżącym głosem. Teraz zaczniemy sprzątać. Ale tym razem naprawdę, odpowiedział, a na jego twarzy po raz pierwszy od miesięcy pojawił się autentyczny uśmiech. A pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, będzie umówienie wizyty u najlepszego kardiochirurga w kraju dla Zosi. Minął rok. Słońce późnego popołudnia zalewało złotym światłem zadbany ogród za nowym domem Adama. Dom był znacznie mniejszy niż jego poprzednia willa, ale po raz pierwszy w życiu czuł, że jest w nim życie. Z trawnika dobiegał radosny śmiech. Adam pchał huśtawkę, na której siedziała mała, jasnowłosa dziewczynka o roześmianych oczach. Zosia. Po operacji została jej tylko niewielka blizna, ukryta pod kolorową bluzeczką. Była pełna energii, ciekawa świata i ufała Adamowi bezgranicznie. Nazywała go wujkiem Adamem. Na tarasie, przy stoliku zastawionym lemoniadą i ciastem, siedziała Ewa. Skończyła przerwane lata temu studia prawnicze. Adam nalegał, finansując jej naukę i zapewniając najlepszych korepetytorów. Teraz odbywała staż w jego firmie, w nowo utworzonym dziale zgodności i audytu wewnętrznego, pilnując, by historia z Markiem nigdy się nie powtórzyła. Wyglądała inaczej. Zniknęły ślady chronicznego zmęczenia, a w jej oczach gościł spokój. Firma przetrwała. Proces odzyskiwania skradzionych pieniędzy był długi i żmudny, ale zakończył się sukcesem. Marek i jego wspólnicy zostali skazani. Adam musiał sprzedać część udziałów, żeby ustabilizować finanse, ale przedsiębiorstwo stanęło na nogi. Było mniejsze, ale uczciwsze i silniejsze moralnie. On sam też się zmienił. Pracował mniej, ale efektywniej. Nauczył się delegować zadania, ale też ufać ludziom, tym razem właściwym. Odbudował relację z córką, która widząc jego przemianę, zaczęła go odwiedzać, zafascynowana małą Zosią i historią jej matki. Adam zatrzymał huśtawkę i przytulił Zosię, która objęła go mocno za szyję. Spojrzał w stronę tarasu. Ewa uśmiechała się do nich. Ich spojrzenia spotkały się na dłuższą chwilę.
Nie było między nimi romantycznego uniesienia rodem z filmów. Było coś znacznie głębszego, partnerstwo, wdzięczność, wzajemny szacunek i ciche przywiązanie, które zrodziło się tamtego dramatycznego poranka w pustym biurze. Stworzyli nową, nietypową rodzinę nie z krwi, ale z wyboru, scementowaną przez kryzys i wspólną walkę o dobro. Patrząc na roześmianą Zosię i spokojną twarz Ewy, Adam zrozumiał coś, czego nie nauczyły go żadne książki o biznesie ani giełdowe wykresy. Zrozumiał, że tamtego dnia, o ósmej rano, miał podpisać nie tylko bankructwo firmy. Miał podpisać bankructwo swojego życia. A cicha, niedoceniana kobieta w szarym uniformie, zauważając błąd w papierach, nie tylko uratowała jego majątek. Wskazała mu błąd w całym jego systemie wartości. Pokazała mu, że prawdziwe bogactwo nie leży w liczbach na koncie, ale w ludzkich odruchach, w odwadze, by walczyć o sprawiedliwość i w cieple dłoni małego dziecka, które dzięki tobie dostało drugą szansę. Musiał stracić wszystko, by w końcu zyskać to, co najważniejsze. I za tę lekcję był wdzięczny każdego dnia.